I jeszcze ostrzegam przed innymi sytuacjami. Tu mamy nową partię na rynku polskim. Proszę Państwa, Ruch Dobrobytu i Pokoju to unikalna nazwa, tego jeszcze nie było w hasłach jakiejkolwiek z partii. Dobrobyt i pokój. Wybory są prowadzone w taki sposób, że jeżeli jest jakaś organizacja, która jest niepowołana dla władzy, która może zagrozić takiemu układowi władzy, jaki jest, to najczęściej tworzy się metodą to rozbijacką, tak? Rozbijanie na drobne takiego ugrupowania, takiego komitetu. Różnymi metodami się to robi. Najczęściej wystawia się ugrupowania, które podobnie mówią i wtedy elektoratowi się myli. Oni uważają, że ludzie są głupi i na pewno się im to pomyli. W związku z tym ja podejrzewam, że nie jest przypadkiem, że ta nowa powstała partia nazywa się Dobry Ruch. My mamy Ruch Dobrobytu, oni mają Dobry Ruch. Przypadek? To też nie jest przypadek, to jest kolejna taka inicjatywa, która... Ja to przeżywałem w wyborach, gdy startowałem na funkcję prezydenta Włocławka. Nigdy nie było takiej ilości komitetów jak w 2018 roku, gdzie nasz komitet, Komitet Wyborczy Wyborców Macieja Maciaka, nagle musiał się zmierzyć z 5 dodatkowymi bezpartyjnymi komitetami. Jak nigdy, jak nigdy. Których liderami tych komitetów byli funkcjonariusze lub jacyś tam działacze partyjni startujący z list partyjnych. To nie był przypadek. Chodzi o rozbijanie elektoratu tym, którzy mogą zagrozić władzy. Wiadomo, że elektoraty żelazne, PiS, PO, Lewica i tak się nie pomylą i zagłosują, ale tej reszcie może się pomylić. Proszę Państwa, zrobię wszystko, bo mam doświadczenie, żeby się nikomu nie pomyliło, że nasze ugrupowanie będzie bardzo wyraziste w wyborach. Wszystkich szczegółów jeszcze nie zdradziłem, ale widzę, że jesteśmy w kręgu zainteresowania pewnych grup ludzi. Są różne pomysły podsyłane. Dziś miałem takie spotkanie w jednym z województw, gdzie po raz kolejny z uporem maniaka, mimo że tłumaczone jest na naszych spotkaniach, że żadnych pieniędzy. To po raz kolejny, że my musimy mieć, jako Ruch Dobrobytu i Pokoju, musimy mieć pieniądze, więc gdy pytam, na co te pieniądze, no to na promocję te pieniądze, na wynajem sali. Proszę Państwa, absolutnie. Wszystko już jest ustalone, nie ma żadnej potrzeby pchania się w skomplikowane procedury związane z formalnościami, czyli kontrolą państwa. Dziś jako ruch ogłoszony, a nie zarejestrowany, struktury państwa mogą, przy złej woli oczywiście, mogą, przepraszam, nam skoczyć. To jest nasze bezpieczeństwo. To jest bardzo przemyślana taktyka, a nie brak taktyki. I I bardzo Państwa przestrzegam przed kontaktami nawet z takimi ludźmi, którzy mówią, że my musimy mieć pieniądze. Proszę Państwa, okres kampanii wyborczej to jest zupełnie co innego. Wtedy się rejestruje komitet. Wtedy taki komitet ma prawo zbierać pieniądze na kampanię wyborczą, ale wcześniej samobójstwo, samobójstwo. Oczywiście, gdy się jest w systemie, w niczym to nie przeszkadza, system pomoże, system podpromuje, ale jeżeli mamy być rzeczywiście oddolni, to nie możemy wystawiać się na tak poważne strzały. Wystarczyłoby, gdyby tylko na podstawie jakiegoś fałszywego donosu Urząd Skarbowy rozpoczął kontrolę w ruchu dobrobytu i pokoju ze względu na podejrzenie o nieprawidłowościach finansowych. Oczywiście media rozcierwią się, rozchamią tytułami, że trwa kontrola w sprawie nieprawidłowości w ruchu dobrobytu i pokoju i trudno będzie nam wytłumaczyć ludziom, że to nieprawda jest. Trudno nam będzie to wytłumaczyć, więc dziś unikamy tych poważnych problemów. Poza tym zauważyłem, że ludzie, którzy starają się właśnie takie rady dawać, proszę Państwa, nic nie wnoszą do ruchu dobrobytu i pokoju. Nic, kompletnie. Wielu z nas, nawet nieproszonych, robi wspaniałe rzeczy dla promocji ruchu dobrobytu i pokoju, rozwoju ruchu dobrobytu i pokoju i ci nie mają problemów. Problemy zawsze z pieniędzmi mają ci, którzy nic nie wnoszą, sieją tylko ferment i zamęt. Ja mówię tu o kilku dosłownie osobach na wielotysięczną armię. Ja mówię o kilku osobach. Ale przestrzegam Państwa, bo zaraza może się może mieć większy zasięg. Wydaje mi się, że ci, którzy widzą, jak się rozwijamy, czują się zagrożeni i sami nawet mogą nie rozumieć, jak to oni nie chcą pieniędzy, jak to? Przecież wszyscy zawsze pieniądze brali. Trafiła kosa na kamień. Skoro rozwinęliśmy się do tego poziomu bez pieniędzy, to następny poziom i następny też zrobimy takim samym sposobem. Proszę Państwa, Ruch Dobrobytu i Pokoju to jest kilka miesięcy i to ten najtrudniejszy okres, okres zimowy, okres świąt. Na początku mieliśmy Barbórki, mieliśmy problem ze zorganizowaniem spotkań na Śląsku, na Dolnym Śląsku. Później weszliśmy w okres zimowy. Ludzie mieli problem, żeby dojeżdżać na nasze spotkania, bo drogi śliskie i tak dalej. Okres świąt noworocznych, okres świąt wielkanocnych. Proszę Państwa, za 2 tygodnie mamy już całą Polskę zorganizowaną i zaczynamy następny poziom rozwoju. Proszę, proszę nie ulegać takim podszeptom, które mnie na przykład do szału doprowadzają, bo już wiele razy to tłumaczyłem na naszych spotkaniach, że my potrzebujemy na tym etapie jakieś pieniądze. Te pieniądze będą przyczyną naszych problemów.
Dziś jesteśmy tylko grupą kolegów i koleżanek, ale gdy zaczniemy obracać pieniędzmi, zniszczą nas. Zanim wystartowaliśmy, już nas nie będzie. Dlatego proszę uwierzyć w tę strategię, którą promuję, że jest właściwa. Nietypowa, okej, ale dlatego się to rozwija. Dzień w dzień ludzie zgłaszają się do ruchu dobrobytu i pokoju. Nasza koleżanka non-stop odbiera telefony. Nie wszystko idzie zgodnie z wyobrażeniem niektórych ludzi. Tym bardziej, gdy mają podsycany pogląd, że, że to za wolno. No to zawsze zapytajcie takiego, a co ty zrobiłeś? I on nie będzie miał żadnych argumentów, bo nic nie zrobił. On jest tylko po to, żeby podsyłać nam właśnie te wątpliwości. Ale wszystko jest na dobrym kursie.